Объясните, пожалуйста, одну вещь. Вот я находился на границе во вторник, да, когда произошло. Прошу вытумачить одну вещь. И во вторник, когда аккурат выдерживали старческие даваемщи на границе, когда мигранты зачали жуться в польских пограничников каменями, когда зачали уламать граничное ограждение, а белорусцы же стали подшили и ни не зробили, а без отшимачтых мигрантов. Dlaczego? Czy to jest normalne, szturmować znaczy, granice Aleksandrze Grigoriewiczu? Wiem, że pan rozmawiał o tym kryzysie z kanclerzem Niemiec. O czym umówiliście się? Steve, nie wyciągaj z ogólnego kontekstu jeden epizod. Teraz słuchaj, jak było. Migranci rozłożyli tam spontaniczny obóz, 800 metrów od tego przejścia granicznego. W liczbie około 2100 osób w sposób pokojowy prosili Polaków przepuścić ich do Niemiec. Podszedł do nich polski oficer. Co so nagrania zaraz pokażemy. Oficer zaczął tłumaczyć, w jaki sposób to zrobić. W punkcie przejścia należy złożyć. Włożyć podanie, rozpatrzymy go, i tak dalej. Czyli on faktycznie ich skierował w ten punkt przejścia, i oni wszyscy podnieśli się i tam poszli. Dlaczego moi pogranicznicy powinni byli ich powstrzymywać? My w ogóle mieliśmy nadzieję, że ten konflikt tam się i skończy, szczególnie po rozmowie z Merkel. Migranci tam poszli, co było dalej? klęknęli na kolana przed tymi polskimi oficerami, przeprosili ich za to, że stworzyli kłopot. Dzieci i ci ludzie uchodźcy zaczęli prosić, aby ich przepuścili. Ich nie puścili i tam zaczęła się ta burda. Ktoś rzucił kamieniem, ktoś patykiem. Polacy włączyli armatki wodne i zaczęli ich polewać przy temperaturze 0, minus 1, może plus 2 było w południe. Polacy zaczęli ich polewać z naruszeniem wszystkich norm i zasad. Co dziś wyjawiliśmy? Domieszali tam chemikalia, pestycydy i herbicydy. To jest to, czym trują kareluchy i niszczą badyle. Tak to było. Dlaczego strzelali do naszego terytorium? Знаете ли же что даже бронь вольно направлять на соседние страны? Почему об этом не написала? Почему ляли из водных воды с хамикаями на 100 метров на наше территорию? To jest przekroczenie granicy państwowej. Mówię panu jako pogranicznik. Służyłem na tej granicy, znam tam każdy metr, tam jest moja strażnica. Przekroczyli granicę państwową jak minimum, rzucali hukowe granaty na nasze terytorium i oskarżyli nas, że my zaopatrzyliśmy uchodźców granaty i oni je rzucali. Tam w Polsce żołnierz wziął hukowy granat. Nie potrafił się z nim obchodzić, i on wybuchł w jego nogach. Oskarżyliście Białorusinów. I jeśli by nie kontrolowałem teraz ten obóz, tam by już dawno była broń, która z Ukrainy pro-tutaj, z Donbasu. Jeśli nie wiesz o tym, to posłuchaj. I nie fakt, że oni nie zaszczyliliby jakiegoś Matthew, czy Ciebie, po co? a po to, żeby później oskarżyć Łukaszenka, że on jest temu winien. Dlaczego o tym nie mówicie? Dlaczego nie mówicie o tej dobroczynności, o tym współczuciu, które wykazuje mój naród w stosunku do tych uchodźców? Zachowujecie się jak faszyści. Ludzie śpią pod otwartym niebem, włączacie reflektory pograniczne, sireny, latacie helikopterami. Śledzę, teraz donoszą, rozpylili ten gaz łzawiący, woda, chemikalia trujące i helikoptery latały nisko. Po co? Po to, aby wirem od śmigła rozpylić gaz, żeby do dzieci dotarł. Dlaczego CNN i BBC nie opowiedziały o tym? Меркель, она мне задает вопрос, что вы можете предложить, какой выход из этой ситуации? Я ей говорю, пожалуйста, в Мюнхене, тогда Мюнхензейл, другие города Германии хотели бы принять этих беженцев. 2100 в лагере, это даже не проблема. Ну что такое 2000 забрать, если вы 150, как немцы говорят, в свое время пригласили к себе. Там дети, там, ну, страшная ситуация, вы это видите, знаю.